I kropeczki.
Okej.
Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Minecraft Śmieszkowo, którą chyba polubiliście.
Albo podłoga mieszkowo.
Jesteśmy oczywiście ze Stasiu Minecraftem, z Rajcraftem i z Dragsterkiem. Gdzie jesteś, Dragsterku? Gdzieś ty się schował?
Ja się ukryłem.
A on się lubi kampić w krzakach.
Dobra, to ja już zaczynam.
Dobra.
Okej, tak więc w poprzednim odcinku nie miałem jeszcze domu, teraz mam już na tej platformie nie mieszkam, mam łóżko, ciepełko.
W poprzednim odcinku.
Tutaj na dole będzie magazyn, kuchnia, pokój, sypialnia, wszystko, farma, wszystko co trzeba. A na górze będzie tylko taki coś, żeby to jakoś wyglądało. Teraz idziemy do... Gdzie ty jesteś?
HUHACZEK jest w swoim domku, chodź tu, zapraszam serdecznie.
Idę. Pies mi zginął i najprawdopodobniej albo poszedł do strefki, albo no nie wiem, co się z nim stało.
Sio pies!
Uciekł i chyba go nie karmiłeś czy coś.
No nie wiem, tam ganiał, bo go uderzył, albo mnie uderzył.
<laughs> A to było,
Choinka.
to było to, kiedy Dragsterek uderzył tego psa i <laughs> Dragsterek to ma też genialne pomysły. Fajną ma chatę.
Bardzo. Tylko co tu będziesz miał?
Takie zejście do podziemi.
A.
Nie twój zasrany interes.
To takie tutaj, takie coś jest. Tak nie widziałem. Dobra. Dzisiaj mam zamiar się wybrać na poszukiwania żelaza.
Ja dzisiaj mam zamiar odwiedzić Dragsterka w swoim domu.
W swoim czy w moim?
No, w każdym razie zorganizujemy jakąś gościnę. Mam zamiar po prostu ten mój dom dobudować.
I ja uwielbiam, jak pada śnieg, bo wtedy te liście z drzew są takie białe i to mi się kojarzy tak naprawdę z zimą. Ja to uwielbiam po prostu. I wolę śnieg w Minecrafcie niż
Niż co?
no, deszcz. No.
Tak to by deszcz lubiał.
Ja nie cierpię deszczu.
Kuźwa, super siekiera mi padła.
Jeszcze jest ta platforma tutaj, o. Ale ja nie wiem, nie chcę mi się teraz jej usuwać i na razie jej nie będę usuwać.
A usunąłeś tę tabliczkę, co ci zrobiłem?
Nie, ona tam nadal siedzi.
Ehehehe. Kapitanowi się podobało.
O nie! Zimowe waśni, idźcie spać, bo
Już jest noc?
No.
Kurde.
Oj!
Idziemy nyny.
A ja nie mam łóżka przy sobie.
Ja się przed chwilą Coś się... O nie! Nie, nie gadaj.
Co?
Są jak nie, koło mojego domu są te barany z chorągwią na łbie.
Barany.
Jak są jakieś barany, to ja tam idę.
Dobra, to spać, błagam. Dobra, ja się... A tu jest keep inventory, czy nie?
Nie ma keep inventory.
Za łatwo, nie?
Będziemy walczyć z najazdem, czy nie?
Z czym?
Z najazdem.
No będziemy.
Okej.
Kuźwa, ale ze slownessem się nie da.
Mam zły omen. To znaczy, tak się to chyba nazywa po polsku, tak, zły omen.
Używajmy angielskich nazw.
Mam go na 99 minut, super.
Kuźwa, nie umiem sprintować.
Moglibyście pójść spać?
Ja nie idę spać.
Błagam, poproszę.
Ja biegnę spać już. Ale ten dureń mi dał ten efekt i...
No właśnie mi też, w tym problem.
Ja już nynam.
A ja nie.
Idź spać, Dragsterek.
A po co? Ja to po nocach.
Dobra, to ja sobie będę dom kopać, Stachu, a ty sobie też coś tam w domu remontuj.
No właśnie, z taką.
Aha, no super. Dobra. I to ja sobie powieszę tą chorągwię i zarażę waszą wioskę. I ja mam to gdzieś. Nie, nie będę jej zarażać na razie. Będę śmierdzieć teraz tym zielonym dziadostwem.
Co?
Ja nie wiem, o czym ty tam gadasz, ale...
No, bo dostałem od tego gościa z chorągwią na łbie ten taki gość, to coś, co zaraża wioski i wtedy jest ten, no,
A to... To jest super.
Super.
najazd.
Tak było.
<laughs> To jest super, HUHACZEK. HUHACZEK, to jest super. No, kuźwa, brawo.
Mhm.
XDDDD. Ej, właśnie, nie mam sieksy. Ma ktoś z was kamienie?
Ja mam.
Ja mam.
Ale ci nie dam.
Dragster to jest skąpy, to ja wiem, że nie da.
A ja nie dałem.
Chociaż w sumie się nie dziwię, bo jedziemy tak, po nim Ruten mówił. Ale śmieszne to jest ponoć, bo właśnie Ruten mówił, że jechanie po dragsterku jest śmieszne.
No właśnie. Tym pompowy mieszkowo nie jest taki śmieszny. Bo nie ma po kim jechać. Znaczy nie ma dragsterka, po którym zawsze idzie.
<laughs> Bez dragsterka śmieszkowo to nie śmieszkowo, XDDDD.
To wtedy jest mieszkowo.
Chcesz tą siekierę czy nie? Bo narobiłem tych padyli i teraz...
Z miłą chęcią, tylko musisz tu przyjść do mnie.
Za darmo?
Dobra.
Weź se łóżko, to się...
Zarażam wioskę, ale no...
Ej, weź se łóżko, to się wyśpisz. Ciekawe, czy do...
O, właśnie.
U mnie się wyśpisz. A fajnie, są te... No, te głupie... No, jak ty to nazywasz?
Idę na nocne
Nerwanie, tak?
Jak ty to nazywasz te streje? Rajd jest super.
O, najazd!
Kozacko. Szkoda, że nie ma dnia, w sensie, że jest... Kuźwa mać. Dobra, walić ten najazd.
Ej, co jest?
Pozabijają nas wszystkich.
Fajnie, Dragsterek został...
Au!
Zginąłem by coś.
Szyb nie mam.
Co za...
Masz może szkło, w sensie piasek?
Ej, gdzie ja się zrespiłem?
W skrzyni mam. Gdzie te barany zakute w żelazko? Masz jedzenie?
Ja mam coś.
Daj. Au. Oj, sorry, przepraszam, nie chciałem. Są trochę lagi, nie mówię, że nie.
Nie trochę, tylko bardzo. Strzelał mnie nieistniejący stray.
<laughs>
To jeszcze w miejscu, w którym nie powinien strzelać.
Oj, no chcę postawić łóżko. Nie mogę zasnąć, bo w pobliżu są potwory, no bo te barany zakute tu są. No weź wyjdź, wynocha.
<laughs> Jakie barany?
Takie przegania te, to jest takie śmieszne.
A w ogóle możecie włączyć komendę wczytaj teren?
Nie ma takiej komendy XD.
To co to ma być? Wyłączcie deszcz.
A nie ma deszczu.
O!
Jest deszcz.
Śnieg jest. Nic nie zrobimy z tym. Musiałbyś wyjść i wtedy...
Weźcie i spać sobie.
No nareszcie jestem na tym biomie. To jest od tego
Nie śpimy, bo Dragsterek tak nie może spać.
Ej. Idź chodź.
Ale Dragsterek nie ma łóżka przy sobie.
No to niech wyjdzie z serwera i wejdzie, bo to też tak działa.
Ale jako mam łóżko, tylko że...
Idź spać.
Nie, bo itemy mi stegowały się.
Ojej, jeszcze mi się wyłączył telefon.
Dobra, słuchajcie, robimy cięcie. Dragsterek znajdzie swoje itemy, noc ta przeminie i w ogóle. Więc ja robię cięcie. No słuchajcie, już jesteśmy, było cięcie. Stacho mi przyniósł na szczęście te, no, piasek, będę miał szyby sobie tu zrobię, żadne głupie streje nas nie będą atakować.
Nareszcie te strajki
Dragsterek miał lagi, on jest w ogóle...
niszczą, zabijają przez ściany, kurde, te streje.
Aha. U mnie również było cięcie, ponieważ mi się po prostu nie wiem dlaczego, może coś Drzwi pewnie, tak? W każdym bądź razie, no, tak to właśnie wygląda. Czy my pójdziemy w końcu spać?
Tak, teraz możemy iść spać.
To idę, kurwa.
Już 9 minut odcinka, nicśmy nie zrobili. Nie było nic śmiesznego, jakiś suchar Stacho opowiedz.
Stan?
Jakiś suchar.
Słuchamy.
Bibuła, homo, chleb.
Co? Jaki chleb?
Stach.
Jeżeli rozumiecie to w ogóle?
Nie.
A, no bo bibuła i homo, chleb.
A.
Co, jaki chromowany chleb?
Dalej nie zrozumiałem, Stacho to te swoje te suchary ma takie słabe trochę i on w ogóle sam jest suchy jak przypalone pierniczki,
Bardzo dziwne. Licho-jakościowy Maple. A nie jak przypalony kebab.
jak zwiędłe kwiatki na Saharze.
Co? Nie można ładować urządzenia, upewnij się, że coś... Wygasł mi, kurwa, tablet, ja pier...
Znaczy mam suchara, ale do tego trzeba obrazek, który w zasadzie też mogę wkleić na swoim odcinku.
Tak, ładuje on się przez urządzenie Samsung.
I to jest żart, a potem dziwisz się, że drzwiczki wyrwane, debilu. A obrazek wkleję później i będziecie mieli go gdzieś na środku.
To może będą mieli suchara, nie wiem, ja w każdym razie się nie znam na tym.
A jestem dalej na serwie?
Nie. Rakstajka wywaliło, jak widzieliście.
To będzie chyba śmieszkowo mieszkow bez
No. O, a tu jest jakaś góra i tu, o, a tu jest, a nie.
Nie pal mi już tego piasku.
O, jest. A jest jaskinia, o. No puść mnie, żeż.
Nareszcie mogę kopać swój dom.
Jak chcesz kopać swój dom, to możesz.
No, nie, ja to
<laughs> Kopać to se w tyłku możesz.
Halo, halo.
zesrałem teraz. Boże, idę.
Zesrałeś się?
No, Stachu się zesrał. A się zesrał.
A tu coś jest?
Ma wyjebane.
Ja czy coś? Jest
Znowu będziecie narzekać, że Stacha słabo słychać, bo coś net wali i...
No musimy wyczaić jak to... O, żelazo. Musimy wyczaić jak to zrobić.
Musimy, nic nie musimy, tylko chcecie.
O, kolejne żelazo. Musimy wyczaić jak zrobić tak, żeby móc nagrywać na każdej, żeby być połączonym na jednym telefonie.
I żeby pierniczki się nie przypaliły.
Jak macie jakieś propozycje, to oczywiście piszcie w komentarzach. Zawsze bardzo miło przyjmiemy.
No, bardzo miło przyjmiemy.
Nie, nie przyjmiemy ich.
Zamknij mordę.
No i się ryj.
Zamknij.
Nie.
Ja mam propozycję, na pewno dużo by to poprawiło, jakby Dragsterek na mnie przerywał. Ja coś gadam, gadam, a Dragsterek tu się wtrąca, zawsze wtrąci swoje 3 grosze, że mu kawa nie smakuje, albo inne pierdoły.
Kebab mi nie smakuje.
No, mi też nie. Kebaby rzadko są smaczne.
Kebaby no to dno.
Ja mięso z kebabem nie smakuje mi mięso z kebabem.
Co? Stacho, nie zniżaj się. Do kebabów. To żarcie dla żuli.
Nieprawda.
Dla żuli, nie.
Ja nigdy kebaba nie jadłem, więc nie wiem.
Jak nie wiesz, jadłeś.
Nie jadłem.
Tylko kawałek.
1000 kebabów jadłeś.
Chyba w Minecrafcie. Nie, w Minecrafcie nie ma kebabów XD.
W śnie jadłeś.
Nie jadłem we śnie.
Jak to nie?
Twoja stara we śnie jadła. Nie, a ty we śnie barana ruchałeś.
Co? Co robiłem?
Ruchałeś barana.
Jezus Maria, jakie to są tematy poruszane.
Chyba
Ja przynajmniej nie lepię pierniczków w kształcie kutasa, tak jak ty.
tak, no tak, ale jak to fajne są te pierniki.
Piekliś mi pierniki.
A wiecie, to takie pierniczki wlepić?
Tak, on ulepił Dragsterek pierniczka w kształcie kutasa.
Jezus Maria.
Takiego tego penisa i takie jajca. Robi się z tego zamiast Minecraft śmieszką, to Minecraft porno total.
Minecraft podłoga mieszkowo.
I to wy chyba musicie założyć jeszcze taką dodatkową serię.
<laughs> I to byłoby dobre.
Minecraft podłoga mieszkowo. Zobacz sobie, jak się nazywa ten...
Minecraft podłoga, gleba, łeb w dupie.
Ej, zobacz, jak się nazywa ten świat.
No ja wiem jak się nazywa. Minecraft podłoga mieszkowo.
Staro, ty też se zobacz.
Idę se schodów nakraftować.
Nie będę komentować rzeczy, które się tutaj wydarzają.
Mówi się dzieją, a nie wydarzają.
Aczkolwiek
Wydarzają się.
Wydarzeńcu jeden. Ty jesteś jakiś niewydarzony, Stacho.
Dobra.
dzięki.
Dzięki.
No dzięki za tę cudowną obelgę.
To był komplement.
To bardziej dzięki. Ała.
Co cię boli?
Ała, to ja ci zaraz zrobię.
Mnie dupa boli, bo dostałem pasem w życiu. I taka czerwona dupa była, że nie czarna, tylko czerwona. Paliła się aż ze złości. Bo do roboty też.
Szkoda, że ty się tak nie palisz do roboty.
No wiem.
Będę miał taką norę tutaj fajną. Chyba słuchajcie, poczekam aż Dragsterek się dołączy i aż Stasiu sobie coś tam, nie wiem co zrobi.
Za 100 lat się da.
W każdym razie robimy cięcie.
W sensie potem wznowię nagrywanie.
Wiesz Stacho, bo ty nie wiesz gdzie jesteś, nie?
Jak teraz.
No.
Ale ja wiem, gdzie jesteś. Wiesz, gdzie jesteś?
Nie.
W piździe.
Albo w dupie.
Aha.
Pięknie śnieżek pruszy. Dragster nie umie się dołączyć, ja zajebię królika.
Wiesz co, nagraj film.
Kurwa, jebie, kurwa, jebie, jebie.
Nagraj Huhaczek film, ile ładuje się u mnie Minecraft.
Nie żyje. Długo.
A później widzowie zrozumieją, dlaczego potrzebuję nowe urządzenie.
XD.
O, dołączył do grupy.
Dołączył Dragsterek 7.
Loading, no.
Bijcie mu brawa, wiwaty, proszę.
Jest żelazo.
No, też please wiwat.
Próbuję teraz wyjść w ogóle z tej jaskini.
Stary, ja cię chyba zaproszę do siebie, ale na pewno nie na ruchanie. O, mam przyjaciela Expa, który za mną chodzi.
Ja też podziękuję.
Serio?
Aha. Mój przyjaciel Exp.
Królika masz?
Nie, Exp.
Aha. A, tak, bo lag jest, no. Nie, nie gadaj, że jeszcze tutaj coś jest. Ja mam to gdzie... Ja nie...
Chodź, Dragsterek, na chatę moją.
Ja teraz spróbuję stąd wyjść, bo ja chcę to przepalić.
Nie doskoczę. Raczej nie doskoczę.
Dziękuję bardzo.
Czekaj, bo ja skakać nie umiem.
Tu jeszcze jest.
No nie, nie doskoczę.
Mam prawie stak żelaza.
Co ty, kurwa?
O, znowu jeszcze jakieś dźwięki podejrzane tu są. Kolejne żelazo i kolejne jaskinie. I woda jeszcze. Chryste Panie.
Szkoda, że ja nie mam staku cierpliwości.
No dobra, tyle żelaza mi chyba starczy.
Ale mi też, nakop mi też coś.
Czekaj, jeszcze. I moi drodzy, mam już ponad tak żelaza.
Ja cię mogę pieczonymi ziemniakami ugościć. Mogę cię ugościć pieczonymi ziemniakami, tyle mam.
Mhm. Dobra.
I prestiżowym mięsem z królika.
W każdym bądź razie, gdzie się teraz idzie, żeby tutaj raz, dwa.
O, Dragsterek tu jest. Chodź, Dragsterek.
Kurwa, święty Mikołaj wbił na chatę.
O, święty Mikołaj przyszedł, ale zajebiście.
Kurwa.
Rozgość się, święty Mikołaju.
Dobra, masz tu te prezenty. Gdzie ci je dać?
Dobra, mam wyjść. O, żelazo.
Do piwnicy ci dam te prezenty, co my tu mamy. Tak, i to dostaniesz, to dostaniesz, to i no i masz.
Wow! Panie, to ja sobie będę PJ na koniu se będę jeździć.
O, ale jajko.
Ale jeszcze nie masz radia.
I mam sztabkę żelaza, dzięki święty Mikołaju Dragsterku.
No dobra. I masz mnie gdzieś ugościć?
Mam, mogę ci dać steka smacznego.
No dobra, ale ja jestem <laughs> znajedzony.
Masz.
Thank you.
Mogę ci dać...
No.
Jakiś było, mam taki Wrażenie, że gdzieś tu się szło.
Co ja ci mogę dać jeszcze? O, mogę cię rzucić śnieżką.
Dobra.
Moi drodzy, udało mi się wyjść
Mogę ci dać...
To co, bawimy się w tego?
stąd.
Mogę ci dać prestiżowe mięso z królika.
Ja nie potrzebuję, ja jestem najedzony.
Dobra, święty Mikołaju.
Pobawmy się śnieżkami.
To dziękuję za Niestety nie mam łopaty, bo kamienia mi Stacho nie dał, tylko mi dał gotową siekierę.
Masz łopatę? Topa.
To cześć, święty Mikołaju.
Ja ci mogę dać kamień. Już biegnę.
Ale zajebistego tego skina masz, Draxler. Piszcie widzowie w komentarzach, co w ogóle sądzicie o tym skinie.
Czekaj, ja chcę zobaczyć.
Nie, ty nie zobaczysz.
Nie widziałem.
O, i skrzynię gratis dostałem.
O, tu jesteś. Czekaj, no czekaj, że tu.
Ja spierdolę.
Stójże. Halo? Ej, dlaczego śmierdzisz czymś?
Co ja?
No, jakieś niebieskie coś śmierdzą.
Nie wiem, czym śmierdzę.
No poczekaj, chcę zobaczyć od przodu twojego skina, no.
Nie na chuja. <laughs>
<laughs>
Dobra, tam.
Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę i proszę.
Dziękuję.
Dobra, Frank już zgubiłem.
Mam drugiego świętego Mikołaja.
Takiego mniej świątecznego. W następnym odcinku postaram się mieć już sweterek świąteczny, taki z reniferami. Nie wiem, czy mi się to uda.
Ale to i tak nie będzie to samo, co ten Dragsterek
Kuźwa.
Pomyślę po prostu.
Pro.
Proszę iść spać. Dlaczego ja nie mam tutaj drzwi?
To jest świąteczna atmosfera,
Dlaczego one są... A.
To jest świąteczna noc, tu się baluje, a nie śpi.
to jest... Przecież dostaliście prezenty. Powinniście się...
O, faktycznie. Żelazne buty, złota łopata i płyta. Dziękuję.
Żebyś sobie disco zrobił w chałupie.
O, ja se skraftuję z tego twojego żelaza tarczę, święty Mikołaj w Dragsterku.
No dobra, bałwan z tarczą i mieczem, najlepszy piernik.
<laughs> A no właśnie, takiego piernika też Draxler ukleił bałwana, któremu dokleił tarczę i miecz.
Nie mam pojęcia, jak się teraz usuwa.
Oj, to jest genialne, to jest genialne.
No dobra, no to... O piesku tobie... Kurwa.
Sorry, bo cię uderzyłem, a se chciałem patyk wziąć.
Ej, co by temu psowi dać?
Postać na telefonie, bo ja nie mogę dać rady.
Temu miam miam mięsko. Przecież dodam swojego bez styka.
Bajeranckiego masz tego skina, ci powiem tyle.
No, kopiuj wklej zrobione.
Pięknie.
Piesku, masz steka.
Piszcie widzowie, co sądzicie o jego.
No. Stacho nie widział. Ha!
Ty się tak nie śmiej.
O, masz śnieg! Będzie wojna na śnieg.
Masz. Rzucamy się śnieżkami.
Ile masz?
16, więc mam przewagę.
No dobra.
Kurde, trafił.
Trafiłem.
Dobrze.
Trafiłem cię jakoś?
Nie, żadną mnie nie trafiłeś.
A to...
Trafiłem dwoma.
Trafiony. Tak?
No, bo jedną na początku i teraz. Jedną.
Ej, masz śnieg?
Nie mam już, czekaj.
Dobra. Stachu, można kopać tą twoją łopatą, która ma fortunę.
Mam nadzieję, że nie jest za głośny ten Minecraft.
Stachu, można kopać tą...
Chodź, śnieg ci rzuciłem.
Ile?
16.
A ty też masz 16?
No.
To będzie...
Dawaj, bijemy się, Draxerek, na śnieżki.
Przecież i tak nie będzie tu przegrał.
2-0 jak na razie.
Tak stary. I ty mi trafiłeś?
No.
Jak tyś to robi?
Oczywiście, drodzy widzowie, jeżeli zauważycie jakiś błąd czy coś, czy że coś jest źle na moim odcinku,
Wiecie.
to
Ile ja cię razy trafiłem?
Ja mam bugi, nie
Ja, haha, wygrałem ze świętym Mikołajem na śnieżki.
to jest niemożliwe na tym moim starym gracie. Który zrobiłem prezent Huhaczkowi i Stachowi.
Jak ktoś chce wejść, to proszę dzwonić na dzwonek.
nie mam.
To teraz wy widzowie zróbcie mi prezent i dajcie donaty na mnie.
Widzowie, zróbcie prezent, dajcie donate. Nie no dobra. Zróbcie prezent, dajcie subskrypcję i łapkę w górę.
O no dobra.
To będzie najlepszy prezent na Mikołaja dla mnie.
Tak.
I dla Dragsterka myślę nie do końca, no ale...
Dokładnie.
<laughs>
<laughs> Dragsterek wolałby donate'a, no ale...
A jak już będziecie przy okazji na kanale Huhaczka, to pomyślcie również o mnie i mi również dajcie jakiś prezencik.
Nie myślcie o Stachu, bo on to ma słabe materiały, licha jakoś źle zmontowane.
No tak. Ale nie wiesz jeszcze, jak będzie miał zmontowane.
A ja zakładam, że będzie miał taki intro wesrana tytuł i gówno się spuszcza i pisze Stachu.
<laughs> Że co?
Co ty, Stachu, robisz?
O, już zrobiłem sobie tu taką dziurę. O, tak wygląda nasz święty Mikołaj.
Zamknę cię tu, czekaj, zamknę cię tutaj.
Dobra, zamykamy Stacha. <laughs> Dobra.
Bajerancki Święty Mikołaj. Ja se też muszę wziąć jakiś specjalny skin.
Jaka bajera. Co ty tak patrzysz? Kurde, dupę mi popatrz.
Też sobie muszę jakiegoś specjalnego skina Huhaczka zrobić.
No dobra, zrób tego specjalnego skina. Piesek mam nadzieję.
Ej, jak myślicie, miniaturkę damy ten świąteczną czy zwykłą jeszcze?
Świąteczny bym dał.
Dajemy świąteczne.
Bo dałem prezenty jutro.
No to świąteczną, to będziecie do Wigilii, w
Kurde, od...
Pomóc ci w kopaniu tego gówna.
sensie do tego specjalnego odcinka będziecie
Możesz mi pomóc w kopaniu drewna.
Myślałem, że tego gówna.
do tego specjalnego odcinka będziecie mieli świąteczne te no
Chcę użyć craftingu.
To na
miniaturki.
następnym odcinku ja sobie biorę świątecznego skina. Też sobie muszę zrobić. No jak sobie bajerancko przeci z tym skinem.
Tak.
Naprawdę łapka w górę się należy.
No ale... <laughs>
Dokładnie tak.
I subskrypcja z dzwoneczkiem w ogóle.
No. Tak, subskrypcja.
Nie no, zachęcamy ogólnie do pozostania na tym. Czemu wlazłeś nie dzwoniąc na dzwonek, bałwanie?
A, bo muszę dzwonić.
Wypierdala.
Ej, ale nie da się gdzieś logować.
Da się. I ja cię teraz wpuszczam ładnie.
No.
No i tak ma być.
Prestiż.
Prestiż, kurwa.
No to myślę, że kończymy, nie? Czy nie?
Nie.
Tak, myślę, że kończymy, bo mój odcinek trwał już 25 minut.
A dobra, to kończ, puchaczku.
No to, drodzy widzowie, życzymy wam wszystkiego dobrego.
Tani widzowie.
A, czekaj, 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 odsuńcie się, ja wam zrobię screena na...
Jesteście tani do kupienia, tak?
Czekaj.
Wszystkie będzie później. Wszystkiego dobrego w
Ty.
Ja ci...
następnym dniu. Mam nadzieję, że wytrwacie.
Cicho.
Au, au, au.
Nareszcie kogoś trafiłem tymi
<laughs>
Trzymajcie się i cześć.
śnieżkami.
Czekajcie, ja wam zrobię screena na miniaturkę.
Dobra, i ja ci rzucam śnieg.
Ustawcie się, ja wam zrobię screena na miniaturkę. Chodźcie przed mój domek, tu se stańcie.
Ale ja mam miniaturkę, ci wysyłałem ci miniaturkę.
A dobra, ale chciałbym mieć screena tego Draxterka w świątecznym ubranie.
No, Draxek świąteczny.
Chyba że wymienisz w tej umiesz w tej miniaturce mu skin.
To wyślij tego swojego skina, to zrobię też wersję świąteczną.
Kogo trafiłem? No, łup tego screena.
No dobra, ale to ja bym sobie musiał swojego skina też zrobić świątecznego.
Stacho. Ja tu mam iść.
Ale to ja zrobię inną miniaturkę z Draxterkiem, bo odcinek nazwiemy, że z Draxterek Święty
Robisz tego screena czy nie?
I rób zdjęcie, jak wbijam na chatę.
Mikołaj, czy jakoś tak. Dobra, będziemy się z wami żegnać, ja jeszcze pierdolnę w dzwon.
Ja też.
<laughs> Tak więc trzymajcie się i cześć! Do usłyszenia i zostawcie łapkę w górę, tak jak wam mówiłem, nie zapomnijcie.
No w dupę cię tylko uderzyłem, sina dupa.
I nie zapomnijcie również
Zostawić subskrybuj dzwoneczka i...
Stasiu to Menel.
No tak.
Napiszcie w komentarzach Stasiu to Menel.
No i wtedy... <laughs>
Trzymajcie się i cześć! Miłego dnia.